Cześć, siemanko, z tej strony Marta i witam Was w kolejnym filmie na naszym kanale. E, dzisiaj jesteśmy na świecie, e, chyba na którym był poprzedni film, że znaleźliśmy wioskę i e, będziemy sobie się przygotowywać do budowania domku, e, ponieważ no nie chcę też mieszkać, e, znaczy mamy już domek, ale w sensie nie chcę już mieszkać tak w wiosce konkretnie. O, tam jest portal. To idziemy zobaczyć, może tam coś fajnego będzie. E, no, mm, ogólnie chciałam zmienić sobie trochę położenie. O, tam może być coś fajnego. Ciekawe, czy tam jest żelazo na pewno. Nieważne. E, dobra. No, jeju. Dobra, idziemy. E, do portalu. Widać moją wioskę? Widać. No dobra. Mm, sądzę, że dzisiaj sobie spróbujemy, albo się przynajmniej postaramy, rozbudować trochę nasz domek. Yy, no ogólnie, żeby po prostu był już trochę większy, bo trochę mnie męczy, że jest taki bardzo malutki. Nie mam za bardzo miejsca, żeby sobie no, rozłożyć niektórych rzeczy. Okej. Fajne, fajne. W sumie wszystko <laughs> bym powzięła. Ale najbardziej chyba to, to. O, wezmę jeszcze flint, bo on się może nam przydać. Wow, mam pełny ekwipunek. Dobra, na razie to zostawię, ale zobaczę, czy ja to mogę wykopać. Ała. O nie, czy... Dobra, jeszcze mam jedno miejsce, hurra. Dobra, ja sobie to pozbieram i zrobię sobie z tego taką ochronę przed domkiem. Na wie... Nie na wieśniaki, tylko na zombiaki. Eee, dobra, wykopuję. Au. Ale to mocno bije, powiem wam. Czy ja tu tego stone, czy to to coś? Nie to. Dobra, to mi jest niepotrzebne. Szczerze mówiąc. Wow, jak ja szybko to wykopuję w ogóle. Wybaczcie, ale ja nigdy nie kopałam <laughs> takich rzeczy zbytnio. Czasem tylko, a to rzadko się staje. No dobra. Mm, tu... O, o! Szybko! Uff. Ugasiłam pożar. <laughs> Ej, no już mi się kilof niszczy. A, o, tym też się da. To kopiemy tym. No i prawie wsze... Tam była wiedźma? Nie, to owca. No dobra. Chyba mniej więcej wszędzie, wszędzie wykopałam. Jeszcze bym sobie zebrała tutaj parę schodków, bo przydałaby mi się do zdobienia domku. Nie, to jest blok. Dlaczego to są same bloki? Ja bym chciała jakieś schodki.
O, jestem w portalu. No dobra, nieważne. Wracając. Yy, ja sobie tu muszę jakoś i no, tak. Nie mam co tu trzymać takiego jakoś normalnego. Na razie nie będę zakładać tego hełmu. W sumie to zakopię tutaj, bo to tak nieładnie wygląda, że tu mi woda cieknie. Dobra. Dobra. Uuu, a co tam jest? Uuu, ile węgla. No dobra, ale węgiel nam na razie jest niepotrzebny. Okej. Hmm, ciekawe, czy ja to zbiorę. Nie zbiorę. Oksy. I nie mam tu nic. Ta kość to by mi się mogła przydać. Tylko co tu wywalić? O, kwiatuszka zasieję. Nie. Zrobimy to inaczej. Dobra, potem to <laughs> pójdę pozbierać. Nie! Wody, wody! Szybko wody. O, tam są konie. Są... O, zgasłam. Jeju, jaka jestem głodna. Praktycznie nie byłam daleko. Ale trochę. Dobra, musimy też zrobić sobie ogródki. W sensie ogarnąć jakiś malutki. Koło domku, żeby nie mieć daleko. Ojeju, czy ja tak wolno chodzę? No dobra. No serio, torczy brak. Dobra, nieważne. Torcze... Aha. <laughs> Oj. Ile ja mam w ogóle drewna? A co to jest za hełm? Złoty. Okej. Dobra, powiesimy tu parę torczy, bo ja lubię mieć świecący domek. Dobra. Nie, nie. No, tu. O, to nie. Tu. Dobra, tu niech sobie tak jest. Zrobiłabym taką jedną pewną rzecz, ale to nieważne. No dobra. Jestem ciekawa, po co mi ten piach? Idę to tam gdzieś zasadzić. Nie, tu się nie nadaje. No, no, no. Dobra, idziemy do domku i tam sobie ogarniemy jakiś, yy, jakiś <laughs> większy domek. Zaraz będziemy, myślę, że sobie kontynuować tam. Mm. O, wypadło mi drzewko. Dobra.
Okej. Wypadło, co chciałam. Myślę, że sobie nie będziemy ogradzać jakoś tak strasznie tego domku, bo, no, bo niepotrzebne. Yy, tutaj bym sobie zrobiła takie małe przejście, o którym <laughs> nie będzie nikt wiedzieć. Ale w sumie po co? Przecież w sumie po co, jak ja i tak, i tak chcę sobie zrobić górę, więc jakby. To gdzie schodki? Tu zrobimy może schody. Musimy trochę sobie przerobić drewna. Wow. Dobra, będzie git. Tra, ta, tam. Aha, i musimy tym samym drewnem. Jak... Oj, za blisko. Ojeju. Tak, tak, tak. Dobra, tak. Będziemy sobie wchodzić. Tak, teraz idziemy poszukać drewna. W sensie drewno mam, ale nie takie jak... Przejdź. Nie takie jak ja bym chciała. Dobra, na razie. Mam za dużo rzeczy w ekwipunku i... Że tak powiem, trochę mi zgłupiał ekwipunek, bo nie mam co z tym zrobić. O, o, noc. Dobra, bye. Ja bardzo się boję, jak jest noc. Nie wiem dlaczego w sumie. Ja tego nie zniszczyłam. Czy to się <laughs> odstawiło? Chyba nie zniszczyłam. No dobra. I znowu źle. Spać, spać, spać. Proszę, ja chcę spać. Ja chcę jak najszybciej <laughs> iść spać. O! No źle. O, dobrze. Nauczyłam się ustawiać. Aha, teraz zebrałam te patyki, dobra. Oki. Wiem, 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 wiem. Chciałabym najpierw zużyć ten drewniany kilof, bo tak. No i teraz tego nie wezmę. Raz. No nie. O, dobrze. Za dużo rzeczy. Stanowczo. Po co mi to tutaj to? Dobra. No dobra. Yy, tu bym coś jeszcze wstawiła, ale nie mam trochę co. Czy ja mam jakiś płotek? Nie mam, dobra, nieważne. Nie było gadania. Dobra. Teraz co tu jest? A nic takiego. Okej, tam nie ma dżungli chyba.
Dobra, ja tutaj... Hmm. W sumie niepotrzebna mi jesteś zbytnio, świnio, ale zabiorę. Tak na wszelki wypadek. E, ja sobie zbiorę trochę takiego ciemniejszego drewna. A nie. Jednak nie potrzebuję. Mam go sporo. Jeszcze mogę sobie dorobić. Mm, okej. Jak wrócimy sobie do domku, to myślę, że będziemy sobie e, jakby robić tam ogródek. No ogólnie takie rzeczy podstawowe, co w domku e, się robi, nie? Dobra, no to ja sobie to drewno wezmę tutaj i będziemy budować domek. I to zebrałam. W sensie nie domek <laughs> będziemy budować, tylko będę powiększać sobie domek. Taki na trzy bloki myślę będzie ok. Ok. A na pewno mi nie starczy. Nawet nieźle. No i wiedziałam. Znowu się noc robi! O nie. Uh. Mogłam jednak zebrać tamto drzewko. O, trzeci <laughs> level. No naprawdę, bardzo wysoki. Dobra. Wchodzimy tutaj. Zbieramy. To jest kolejna wioska. Czy ja źle widzę? Nie, na szczęście nie. Co tu takie dziwnie ciemno? No dobra. Dziewięć. Dziesięć. Jeju, co jest? Szybko, chcę iść, chcę iść. No dobra. Karmi się, karmi. Okej. Ja już myślałam, że tu jakaś ta y, jest. Aha, tam mam dżunglę. A nie, to brzozy, to nie. Nieważne. No dobra, mamy czterdzieści. W sumie ja mogę sobie to żelazo przepa- przepalić. Przepalić. O, super, mam jedenaście, jedenaście, a i tak będzie więcej. No dobra. Żelazo mi się przepala. Hmm, jak ja się tam teraz dostanę? Dobra, wiem. Tak. Krzywo, krzywo. No dobra. Ojdź. Tylko nie do ogniska. Ło, dosłownie koło.
No dobra. No nie no. Sama. Dobra, zrobię to dirtem, żeby nie marnować tego. No i pewnie znowu nie starczy. No, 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 no. O, wcelowałam. No dobra. Mm, musimy iść znowu po to głupie drewno. Chodź tu. Dobra. <laughs> Mamy jedno więcej. Muszę szybko tam dolecieć, a ten się tak guzrze, ten ludzik. No. Szkoda, że nie mam takich pereł do tepania się, to by było dobrze. <laughs> Bym się tepnęła i do widzenia. Zebrałabym co muszę i iść z powrotem. A, bo nie tym przyciskiem. Ok. Ile ich tutaj zebrać? Tak. Ile mam? Cztery, za mało. Dobra. To jest fajne drzewo. Ja lubię takie duże drzewa, bo wtedy się dużo ma. No dobra, mamy siedem drewna. No osiem, bo tutaj jedno mam takie kłoda okrawanego dębu. Więc jest git. Gdzie jest słońce? A, tu. <laughs> Słońce zniknęło. O nie, czemu ten piasek wywaliłam? Czy tam go odłożyłam, bo i tak mi się przyda. Szybciutko, szybciutko. O, ile mi tu drzewek wypadło. No dobra, zrobimy sobie takie duże jedno, takie wielkie okno. Takie na cztery bloki. Ile mam piachu? Siedem, dobra. Może wystarczy. No, nieważne, może wystarczy, może nie. Jeju, jak ja nie lubię, jak pada deszcz. Wtedy mi się wydaje, że jest noc, a tak naprawdę nie ma nocy. A w sumie? Nie wiem. Nie, nie mogę. Crafting. No dobra. Yy, coś tu chciałam zrobić, tylko teraz nie pamiętam dokładnie co. No dobra, nieważne. Grunt, że mam drewno. Aha, i mi będzie kapać tutaj. Ojeju. Jejciu, zapomniałam. Ech, dobra.
Mm, nie sięgam tam. Sądzę, że u góry będzie moja sypialnia. Dobra, nieważne. Eee, słuchajcie, dobra. Eee, dobra, jeszcze tylko ten blok zniszczę. I go dam tu. Dobra, słuchajcie, ja myślę, że dzisiaj już będziemy sobie kończyć odcineczek. Ja wam dziękuję, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Pa, pa!